Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Dziwne u mnie działa. Słuchajcie, na początku było Pico, czyli mikrokontroler od Raspberry Pi za 19,90. Kupiłem coś takiego, pomigałem diodą wbudowaną, no i zacząłem się zastanawiać, co dalej. Fundacja Raspberry opublikowała podręcznik do Pico, najpierw korzystałem z wersji PDF, no a potem sobie kupiłem wersję papierową. Ale żeby wykonywać programy, które pojawiały się, słuchajcie, w tym podręczniku, no to potrzebne były układy elektroniczne, więc żeby za każdym razem nie składać na płytce stykowej układu elektronicznego, to zbudowałem sobie coś takiego. No i ten, myślę, adapter wielokrotnie widzieliście na moim kanale. Tutaj w zasadzie są wszystkie elementy, które są potrzebne do budowy do tworzenia tych eksperymentów, budowy układów i pisania programów pod to, co jest w podręczniku do Pico. Takie kontrolery sobie zbudowałem dwa, znaczy takie adaptery. No i co? No i trochę się na nich bawiłem, ale wtedy, słuchajcie, pomyślałem sobie, że być może można by było to zrobić lepiej, bardziej profesjonalnie, słuchajcie. No i ostatnie święta, korzystając z kilku poradników w internecie, postanowiłem sobie zaprojektować i zbudować płytkę PCB do mojego Raspberry Pi Pico. Generalnie to miało być mniej więcej odtworzenie tego adaptera, takiego zrobionego ręcznie, tylko w formie płytki PCB. No i zaprojektowałem w programie EasyEDA taką oto płytkę. Na drugiej stronie logo Centrum Mistrzostwa Informatycznego, ponieważ biorę udział z moimi uczniami w tym projekcie. Projekt nazwałem sobie Raspberry Pi Pico, platforma edukacyjna wersja 3.0, dlatego że to była wersja 2.0. No a jeszcze gdzieś tam wcześniej, na samym początku, tak bardzo na szybko, miałem taką oto wersję 1.0. No i słuchajcie, zaprojektowałem, zamówiłem płytki w PCBway. No i słuchajcie, przyszło, mam tych płytek kilka. No a tutaj gotowy, działający adapter ze wszystkimi częściami w stosunku do tej mojej wersji homemade troszkę ulepszony. Napisałem sobie program demo, który niejako testuje mi funkcję tej płytki. Zresztą ten program już na tym kanale widzieliście. Tutaj więc tak na szybko pokazuję. Co ciekawe, program wykorzystuje dwuwątkowość Pico, to znaczy ta melodyjka taka może troszkę denerwująca gra w tle na takim drugim wątku. Natomiast wszystkie te efekty, które nam się tutaj po kolei sekwencyjnie dzieją, czyli najpierw migały diody, tak dość przypadkowo, potem niby syrena policyjna, która widzę nie do końca mi się tu wyłączyła. Teraz była dioda RGB, teraz włączył mi się test fotorezystora, którego nie było właśnie na tym wersji homemade, tak jak nie było diody RGB, to rzecz dorobiona już tutaj, ale generalnie cały ten mój, słuchajcie, Cały ten mój adapter jest w zasadzie zgodny z tamtą wersją. Teraz słuchajcie, muszę zakryć go na tyle, żebym miał 5% wartości. O, chyba się udało, bo jak poniżej 5% przejdę, to dopiero ten test się kończy. Teraz potencjometr, tak, też tutaj taki ściemniacz w pełnym zakresie od 0 do 3,3 V. No i ostatnia rzecz to są test przycisków, czyli te przyciski działające na zasadzie takiego funkcji tej toggle, nie wiem, jak się dokładnie czyta, czyli włączające i wyłączające poszczególne diody, z tym, że przyciski też są jakby troszkę różnie zrobione, to znaczy te tutaj podciągnięte pod pull up, a te tutaj pod PD, czyli pull down, no bo w Pico tak się da. No i słuchajcie, będę działał <laughs> na tym adapterze. Wydaje mi się, że jest całkiem, całkiem spoko. No, pierwsza rzecz, no to jest właśnie ta melodia, tak? To znaczy znalazłem bardzo ciekawą bibliotekę, która pozwala mi odgrywać melodyjki i tą próbkę macie właśnie teraz w tle. Można grać no, bardzo, bardzo różne melodyjki. Przypominam, że gramy na takim buzerze, tak? Który na Allegro kosztuje może ze 2 zł, więc to nie jest żaden głośniczek, tylko właśnie taki buzer. Ja mam tutaj podpięty na tym moim płytce, czekajcie, wyłączmy to może. Mam podpięty ekran ten OLED, tam o przekątnej niecałego cala, ale można też podpinać te ekrany 16 na 2 czy 20 na 4. Tutaj mam właśnie, podobnie jak miałem na tej wersji Homemade, wypuszczone odpowiednie piny. Te górne cztery są w układzie tym I kwadrat C na 5 V, a te dolne ewentualnie na 3,3 V, jeśli byłaby taka potrzeba. Tutaj jeszcze mam wypuszczone dodatkowe wyjścia zasilania i masy. Tu jest możliwość podpięcia baterii, z tym, że jeśli chodzi o Pico, to Pico potrafi, można zasilać bateriami od 1,8 do 5,5 V. No i faktycznie działa mi to na baterii, z tym, że no nie bardzo chce działać na przykład już wyświetlacz. To znaczy jakieś tam miganie diodami i tak dalej to działa, natomiast jeżeli podepnę wyświetlacz, to już jakby mu brakowało, żeby zadziałał. Oczywiście Pico jest wpięte tutaj, a tutaj mamy jeszcze dwa rzędy no, pinów, tak? Czyli te piny, które wszystkie są na Pico, są powielone. Raz, że tutaj bezpośrednio w tym rzędzie zaraz przy Pico, tak? Że tu można włożyć końcówkę męską, a tu z lekkim odstępem w formie szpilek i na tym można włożyć końcówkę żeńską. Oczywiście wszystko ze sobą połączone.
Dodatkowo zrobiony opis pinów, to czego na Pico tak bardzo brakowało, ponieważ na Pico ten opis jest od środka, więc zwykle go nie widać. No i trzeba było kombinować. No wszystkie adaptery, które teraz powstają, oczywiście te opisy mają już tutaj na zewnątrz. Ja ten mój pierwszy homemade'owy adapter robiłem wtedy, gdy w zasadzie nic do Pico się jeszcze nie dało kupić. Teraz już całkiem dużo fajnych rzeczy da się kupić. No więc jak na pierwszy projekt myślę, że jest to projekt w miarę udany, chociaż oczywiście popełniłem parę błędów i no nie da się ukryć, <laughs> że tak się stało. Mianowicie przede wszystkim zdecydowałem się na rezystory SMD, tak żeby nie były to rezystory przewlekane i żeby nie zajmowały aż tak dużo miejsca, bo trochę tutaj musiałem dać. No i sobie zaprojektowałem zdecydowane za małe pola na te rezystory. Najpierw tutaj próbowałem przylutować te największe z tych SMD-ków. No i widzicie, jak to się kończyło. Cud, że to działa. Natomiast potem zdecydowałem się na rezystory w mniejszej obudowie, czyli tej 805. No są jeszcze w mniejszej. Też się nad nimi zastanawiałem, bo chyba tak naprawdę te moje pola, które tutaj zaprojektowałem, są właśnie pod te najmniejsze rezystorki. No ale to już się ciężko lutuje taką zwykłą lutownicą. Problem jest też troszkę z przyciskami. To jest pierwsza wersja, którą wylutowałem. Tutaj mam jeszcze drugą. Ta druga poszła mi już troszkę lepiej. Jak mówię, dałem już tu teraz te same mniejsze rezystory. No i też już lutowałem niejako po raz drugi. Z przyciskami też za wąski rozstaw otworów sobie zrobiłem. Czekajcie, może to tutaj pokażemy. Tutaj, w szczególności w tej płaszczyźnie jest za wąsko, muszę zginać nóżki, więc te przyciski też nie wchodzą mi niejako tak jak trzeba. No ale poza tym jest ok. Mamy odcięcie masy do tych wszystkich układów, to znaczy jeżeli odepniemy, tutaj jest zworka, jeżeli odepnę tą zworkę, to no w zasadzie nie mam na tych układach wszystkich masy, no i wtedy mogę się wpinać na przykład z płytki stykowej i tworzyć jakieś układy na płytce stykowej, wykorzystując tylko na przykład opis sam, nie? Ale tutaj normalnie to jest zapięte i masa wtedy na te wszystkie układy idzie i możemy z nich korzystać. Tu jest jeszcze też będzie zworka dla buzzera, też można wyłączyć ten buzzer. No i co jeszcze? No jak mówię, tutaj fotorezystor. No i tutaj te piny właśnie, które są niestety troszkę za małe. No ale poza tym powiem Wam, że jestem chyba w miarę zadowolony. Mógłbym oczywiście troszkę tutaj poprawek wprowadzić na tej płytce i zrobić to jeszcze raz. Zastanowię się, myślę nad tym. No, jak mówię, wykorzystałem firmę PCBWay do stworzenia tych płytek. Zrobiłem to na czarnej płytce. Płytka czarna, no tak kozacko wygląda, ale niestety po przylutowaniu widać, że strasznie się palcuje. Ciężko jest tutaj utrzymać ją w takim, nawet no przed przylutowaniem, ale tu gdzieś potem jak mi się pobrudzi, to przy lutowaniu trzeba myć, więc ciężko jest to utrzymać w czystości, więc może trzeba się było zdecydować na jakiś bardziej, nie wiem, zielony kolor na przykład. <laughs> Tak? Dobra. No, myślę, że kończy nam się zdalne, więc może z moimi uczniami coś sobie powalczymy. Jak wspomniałem, program, znaczy płytka generalnie jest zgodna z tym moim wcześniejszym adapterem. Czekajcie, spróbuję się tu może przełączyć, zamieńmy widok i spróbuję wgrać jakiś program. Tak, albo w gruncie rzeczy, czekajcie, nie wiem, co byśmy sobie zamienili. Nie, dobra, wgrajmy na to, bo troszkę ciężko się wyjmuje. No dobra, mam tu na przykład taki oto program, patrzę, czy tutaj wszystko gra. Chyba tak. Spróbujmy więc podłączyć płytkę. Ona pewnie teraz się nie uruchomi, ponieważ nie ma ekranu, więc ten program, który tam jest, zgłosiłby błąd. Natomiast teraz spróbujemy tą właśnie syrenę policyjną stąd odpalić. Odpalmy. No i jak widzicie, syrena policyjna działa, a był to program pisany w całości na ten poprzedni, że tak powiem, system. Natomiast, no co tu jeszcze moglibyśmy zobaczyć? RGB to już jest wpisane tutaj, no ale nie wiem, na przykład światła, czy one nie mają ekranu? Nie, chyba nie mają. Spróbujmy, chociaż tu już też dorzuciłem te pozostałe. O, to jest to, co chyba w demie się pojawiło. No, spróbujmy odpalić. Tak, czyli to jest jakieś tam tak migające dość przypadkowo, to znaczy tak nie do końca przypadkowo, bo oczywiście nie ma tu żadnego elementu losowości, no ale diody migają, więc no, dobrze się nadaje, słuchajcie, ten adapter do nauki z tej książki od Raspberry Pi, no a przy okazji wprowadza kilka ciekawych nowych funkcji, których jakby na tej starej wersji nie miałem, więc mam takich płytek chyba z 12, to znaczy zamówiłem 10, ale przysłali ich troszkę więcej, więc teraz wystarczy polutować co trzeba. No i kilka tych Pico też mam, więc myślę, że jakaś lekcja w szkole, a już na pewno lekcja na kółku z uczniami z programowania Pico w MicroPythonie się pojawi. Dobra, dziękuję Wam za uwagę. Zapraszam Was wkrótce już na odcinek, myślę, że z tym adapterem, bo właśnie będę chciał Wam pokazać tą bibliotekę do odgrywania muzyki i jak no, można różne, nawet swoje własne muzyczki skomponować za jej pomocą i odegrać na Pico. Więc jeszcze raz dziękuję i zapraszam na kolejne odcinki.